Kochani, obchodziliście wielki jubileusz, dziesięciolecie. Na początku wszyscy zapewne myśleli, że to wasze dziesięcio-, dziesięciolecie waszego związku, ale tak naprawdę to było dziesięciolecie założenia szkoły tańca. Ale przecież od tańca też u was wszystko się zaczęło.
Tak, to prawda. dziesięć lat temu, już ponad, prawie jedenaście, powołaliśmy do życia Hakiel Akademię Tańca i jakby to jest nasze wspólne dziecko, ale którym zajmuje się nasze pierwsze wspólne dziecko, którym się zajmuje w stu procentach Marcin.
Pierwsze, pierwsze dziecko.
I na, właśnie na swoim Instagramie wrzuciłam taki wpis mocno refleksyjny, bo niedawno mm, prowadziłam zakończenie sezonu, gdzie ponad sześćset dzieci e, prezentowało swoje umiejętności e, zdobywane przez pół roku ciężkiej nauki tańca i normalnie miałam łzy w oczach ze wzruszenia, patrząc na te wszystkie maluszki od trzeciego roku życia, w tych pięknych sukieneczkach, w baletniczkach i w ogóle ci, ci, ci chłopcy mali. To było dla mnie tak wzruszające niebywale i postanowiłam właśnie pogratulować całemu zespołowi i Marcinowi, bo to jest bardzo ciężka praca. Jakby mój mąż, przepraszam, że tak mówię w twoim imieniu, ale muszę to powiedzieć na głos.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
To zaraz mu oddamy głos.
Nie trzeba, <laughs> jest dobrze.
Kojarzy się, cały czas jest określany tancerz, tancerz, a tak naprawdę prowadzenie szkół tańca to jest prowadzenie swojego biznesu, swoje, no to jest wielka odpowiedzialność, zatrudnianie ludzi, odpowiedzialność za tych ludzi i odpowiedzialność za klientów, za dzieci, za ich bezpieczeństwo. Teraz właśnie wyjeżdżają na Mistrzostwa Europy, bo formacja się za, zakwalifikowała z Akademii Tańca, później obozy taneczne, więc tej pracy jest bardzo, bardzo dużo i naprawdę szczerze tutaj wam gratuluję i, i was podziwiam i wspieram całym sercem.
No Marcin, właśnie, to ty bardziej biznesmen teraz, czy tancerz?
Coraz mniej tancerz, <laughs> a coraz więcej przedsiębiorca. Biznesmen to takie mocne i, i, i głoś, tak, dokładnie, głośne słowa.
Górnolotne słowo.
Tak naprawdę no, my jesteśmy bardzo szczęśliwi, że już ponad dziesięć lat prowadzimy, prowadzimy naszą firmę, cały czas się rozwijamy, cały czas powiększamy tą rzeszę naszych klientów.
I nie tylko, i miejsc również, bo już cztery placówki działają.
To, co też jakby łączy nas na przykład z tą tutaj akcją, to jest to, że właśnie tak jak tutaj patronat Nestbank jest takim rodzinnym bankiem, to my nadal chcemy być rodzinną firmą. Chociaż dzisiaj już mamy cztery placówki w Warszawie, teraz y, będą dwa nowe otwarcia. Obsługujemy no, już ponad tysiąc dwieście do tysiąc trzysta klientów miesięcznie, to jakby cały czas chcemy, żeby, żeby dalej był ten klimat rodzinny. Jakby nie chcemy stać się taką typową fabryką, gdzie po prostu te dzieci wchodzą, tak, a właściciel tylko patrzy sto, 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 stówka, stówka, stówka. Jakby nam zależy na tym, żeby to była jakość i, i taki, taki rodzinny klimat.
Szkoła istnieje dziesięć lat, no ale też u was wszystko się zaczęło tak naprawdę od tańca, czyli przez taniec do miłości, czy od miłości do tańca? Jak to jest tak naprawdę?
Taniec jest wielowymiarowy, jakby uczy bardzo wielu różnych um, takich cech, które można w życiu wykorzystać, dyscypliny, ale też przez to, że tańczyliśmy w parze, to ogromnego wsparcia, zaufania, bezpieczeństwa, odpowiedzialności za drugą osobę i to, co jakby taniec nas nauczył na parkiecie, my przenieśliśmy na życie najpierw rodzinne, a później na właśnie prowadzenie firmy.
Więc można powiedzieć, że taniec to całe nasze życie, <laughs> Marcin.
No tak, i też nie ma co ukrywać, że taniec łączy, to też na naszym przypadku najlepiej widać.
Też, tak.
Ale też taniec to są emocje, to jest jakby frajda na sali, czy dzieciaków, czy dorosłych. My mamy bardzo dużo takich hobbystów, którzy dwa, trzy razy w tygodniu przychodzą do nas, żeby po prostu sobie potańczyć, żeby się zrelaksować, tak? Panie przychodzą na jakieś zajęcia, już nawet nie wiem, latino, czy tam jakieś różne latin jazzy, po prostu żeby, żeby też spotkać fajnych ludzi, którzy też są zarażeni tą pasją i po prostu zrobić coś dla siebie, więc to jest taki, można powiedzieć, sposób na życie.
Czyli co, ale taniec z gwiazdami absolutnie już teraz nie wchodzi w rachubę?
A Dostaliśmy, ostatnio dostaliśmy bardzo ciekawą propozycję, nie możemy tutaj zdradzać szczegółów, ale chętnie byśmy znowu razem zatańczyli na parkiecie. Tak w sumie rozmyślaliśmy o tym, że e, wrócę tu do jakby początku twojej wypowiedzi, że coraz mniej tancerz, a coraz bardziej przedsiębiorca, a jednak taniec to jest pasja, o czym sam powiedziałeś, i ta pasja nam powoli gdzieś tam zanika przez obowiązki, które mamy do wykonania, więc fajnie by było znowu stanąć na parkiecie ze sobą i znowu o, na nowo odkryć tę pasję, która tak naprawdę nas połączyła. I ym, to jest niezły fan, Marcin, myśmy mieli wtedy dobry ubaw.
Nie, no jasne, w, ty, w programie tak, no my akurat tak trafiliśmy, że naprawdę cała edycja była, była mocno, tak, mocno wesoła i energetyczna.
<laughs> Super była.
No ale no tak, Kasi no, jako gwiazda w, ta, w, sam w programie Taniec z Gwiazdami no nie zobaczymy, bo już zdobyłaś to, co mogłaś, więcej się nie da.
A zostawiam wam tutaj pole do zastanawiania się, myślenia. No zobaczymy, czy coś z tego się urodzi, czy nie.
Nie, nie, nie możemy nic mówić.
<laughs> Nic nie powiem.
Ale coś się szykuje.
Ja nic nie wiem. Czy ja coś powiedziałam? Nie, ja tylko powiedziałam, że fajnie by było razem zatańczyć.